Cześć i zapraszam Was na mecz Ekstraklasy, gdzie Zagłębie Lublin zmierzy się z Widzewem Łódź. W Lublinie ten mecz będzie. Widzew Łódź będzie grał na wyjeździe. No jeśli chodzi o sytuację w tabeli Ekstraklasy, to sytuacja prezentuje się tak. Widzew Łódź jest na ósmej pozycji, ma trzydzieści osiem punktów. Jeśli Widzew Łódź by pokonał Zagłębie Lublin, to by miał czterdzieści jeden punktów, więc mógłby powalczyć o siódmą pozycję. Zagłębie Lublin z kolei jest na piętnastej pozycji. Jeśli przegra, może pogorszyć swój, yy, swój stan dorobkowy w tabeli, bo jeśli przegra, to może Śląsk na przykład skoczyć na piętnaste, jak wygra spotkanie, a Śląsk Wrocław będzie grał mm, z Radomiakiem Radom, więc jeśli pokonają Radomiak Radom, no to Zagłębie Lublin jak przegra z Widzewem Łódź, spadnie na strefę spadkową, a Śląsk Wrocław utrzyma się w Ekstraklasie. Więc y, to jest ważny mecz dla Zagłębia Lublin, żeby w ogóle nie spaść. A Widzew Łódź, no to próbuje pnąć się coraz wyżej. No i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ja będę grał Widzewem Łódź. Ogólnie mam też kumpla, który jest y, zapalonym kibicem Widzewa Łódź. Jest fanem wręcz Widzewa Łódź. No i możecie też wejść na jego kanał przy okazji, bo on też właśnie nagrywa mecze Widzewa Łódź. Też zamierza nagrać jakąś karierę z Widzewem Łódź, więc y, możecie też na niego kanał wpaść. On ma też przeróżne materiały, też jakieś turnieje. Y, sobie możecie sami zobaczyć. Jeśli ktoś nie chce, no to nie zmuszam, ale jak ktoś jest zainteresowany, to może wejść na jego kanał i zobaczyć, co on tam nagrywa. A właśnie też właśnie nagrywa Ekstraklasę i ten. Więc yy, nie tylko Ekstraklasę, reprezentację też i turnieje piłkarskie. My mamy taki skład, jak widzicie. Mamy Sancheza, Zjawiński, Pawłowski, Ciganis, Hłosek, Honus Łosek, Kun, Miloś, Zieliński, Szota, Żyro i na bramce Ravas. Zagramy sobie formacją trzy cztery dwa jeden.
A ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Spotkanie odbędzie się dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie siedemnastej trzydzieści. No i możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu, kto tu wygra. No i przechodzimy do tego spotkania. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej, mecz Ekstraklasy. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Przed nami jedenastka drużyny gości. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Tak, jeśli naprawdę chcą pokonać tego bramkarza, to na pewno nie takimi strzałami. Bez większego problemu broni. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Wychodzi na pozycję. Jest! Dwie bramki przewagi! A ledwie chwilę temu świętowane było prowadzenie.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować. Z tym trzeba się urodzić.
No to mamy dwa do zera. To musi wejść! Skutecznie teraz Jarosław Jach. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Radzi sobie bramkarz, wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Czy będzie z tego bramka? I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
W pole karne, głęboko teraz. Dobra interwencja, strzał gorszy. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Out dla drużyny z Lubina. Zmiana w drużynie Zagłębia Lubin. Już niedługo gwizdek na przerwę. Goście wyraźnie tutaj prowadzą.
To była naprawdę udana połowa w ich wykonaniu. Dwubramkowa przewaga pokazuje, że nie było tu większych kłopotów z narzuceniem swojego stylu gry. No,
Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół.
wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. Ale cóż z tego, skoro przecież to oni prowadzą. Inne rzeczy mają naprawdę mniejsze znaczenie. W końcu ważny jest cel główny, zwycięstwo na zakończenie.
Uwaga! Musi to trafić! Tak jest! Piłka w siatce! Teraz mają tylko jednego gola straty. A zatem mamy wynik dwa jeden. Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. I doskonała okazja! I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Na tablicy wyników trzy do jednego. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Widzew Łódź do przerwy prowadzi trzy jeden. Jakąś tutaj sobie zmianę zrobimy. Wrzucimy sobie z Hechu za Honuska. No i będzie sobie Snypek, znaczy Sypek za Milosia. No i możemy jeszcze zrobić zmianę za Sancheza. Wejdzie sobie Letniowski. I tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie Widzew Łódź prowadzi trzy jeden.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Starzyński. Ale zagrana niebezpieczna piłka. To chyba wpadnie. Gol dla Zagłębia. Mają to. Doczekali się w końcu trafienia.
Pracowali na tę bramkę, nie dawali za wygraną, no i wreszcie jest.
A zatem teraz jest niepilnowany. I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis. No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec? Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Czy uderzy celnie? Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Świetne, prostopadłe podanie i udana interwencja.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie.
Piłka w siatce, udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą. Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. Co za blok! Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? To dośrodkowanie mogło tu namieszać, ale obrona czuwa. Udanie neutralizuje akcję w zarodku. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Postanowił strzelać, ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego. Jest strzał. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają?
Gdyby nie on, byliby teraz w niezłych tarapatach. Z dwubramkowej straty.
Chyba będzie gol! Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis! Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie. Mecz ze swoją historią.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Szalony remis. cztery cztery. Za chwilę wznowią z autu. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Zagłębie Lubin w ataku. Coś się wydarzy. Uwaga, teraz! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Krótkie, sprytne rozegranie. Do Filipa Starzyńskiego. Ponownie Filip Starzyński. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Nic z tego nie będzie. I od razu go cisną. Mija teraz bez kłopotu. Ale nie, zagrożenia jednak brak, bo wszystko kończy się na kolejnej przeszkodzie. Miedziowi jeszcze raz usiłują skonstruować akcję. Ona przyniosła... No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Szansa! Czy przełamie impas? Bramkarz spokojnie to wyłapuje, nie było żadnego zagrożenia. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Jednobramkowa przewaga, pięć do czterech. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. To musi wpaść! Dobrze teraz przeszkodził. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła trzy punkty na obcym terenie.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało się, że będzie musiała zadowolić się remisem. Gol w końcówce dał im jednak komplet punktów.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu.
Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Tak, jeśli naprawdę chcą pokonać tego bramkarza, to na pewno nie takimi strzałami. Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek. Jest! Dwie bramki przewagi! A ledwie chwilę temu świętowany był. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi.
Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za...
Uwaga! Musi to trafić! Tak jest! Piłka w siatce! Teraz mają... Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
I doskonała okazja! I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie... Ale zagrana niebezpieczna piłka. To chyba wpadnie! Gol dla Zagłębia! Mają to! Doczekali się w końcu trafienia. Teraz jest niepilnowany. I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis. Czy uderzy celnie? Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procent. No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie.
Piłka w siatce! Udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą.
Gdyby nie on, byliby teraz w niezłych tarapatach. Z dwubramkowej straty mogliby się już...
Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się na... No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywala. Gol! To jest właśnie piękno futbolu.
No i koniec tego meczu. Widzew Łódź pokonuje Zagłębie Lublin pięć do czterech. No ciekawy jestem, jaki, to, jaki będzie wynik tego spotkania, co będzie właśnie dwudziestego dziewiątego kwietnia. Czyli no zobaczymy, kto to wygra.
Kibice zdecydowanie domagają się strzału.
Czy Zagłębie Lublin, czy Widzew Łódź.
Tak, jeśli naprawdę chcą pokonać tego bramkarza, to na pewno nie takimi strzałami.
Mam nadzieję, że Widzew Łódź pokona Zagłębie Lublin. Trzymam kciuki za klub ulubiony mojego przyjaciela Sebastiana Fify, żeby im się udało. Nawet może być taki wynik. Ważne, żeby było zwycięstwo Widzewa. No i zawodnikiem meczu został, jak widzicie, to nie ma zawodnika meczu. Myślałem, że będzie. No ale najlepiej zagrał Bartłomiej Pawłowski. No on strzelił w ogóle, yy, zaraz wam powiem, jak to się wszystko zaczęło. Sanchez w dziesiątej minucie, później w dwunastej minucie Sanchez, później Świerczok, Jakub Świerczok strzelił yy, bramkę w czterdziestej drugiej w Zagłębiu Lublin. Zjawiński w czterdziestej piątej Widzewa Łódź. Później znowu Jakub Świerczok w pięćdziesiątej minucie, później Bohar w pięćdziesiątej drugiej. Starzyński, Filip Starzyński w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. No i później Letniowski w siedemdziesiątej minucie meczu. No i Bartłomiej Pawłowski w końcówce spotkania w osiemdziesiątej dziewiątej minucie już strzela bramkę, na, która daje zwycięstwo Widzewowi Łódź. No i wynikiem kończy się to spotkanie pięć do czterech. Takie były statystyki w tym meczu. Możecie sobie zobaczyć. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. No i możecie napisać, jakie się też Wam bramki podobały w tym spotkaniu. No i trzymajcie się i do usłyszenia.